Pomidorki w gruncie wyglądają tak. Trzeba je poprzypinać. Ja im dzisiaj te poobrywałam, ale chyba patyki za daleko. Także trzeba je będzie poprzypinać. Mniejsze, ale też dają radę, tylko nie wiem, prawie każdy nie wiem, który to który jest. Także tak się prezentują pomidorki w gruncie. Krępe, fajne, no szkoda by było wyrzucić. No mniejsze, większe krzaki są. O. Będą kwitły, niektóre przypięte, niektóre nie. O, tutaj kolejne. Kolejne i kolejne. Zaraz przejdziemy dalej. I tutaj mam dwa rzędy między truskawkami, bo tu mam cztery rządki już do likwidacji truskawek, bo one mi się wyrodziły, także będę je likwidować na jesień. Niewiele tutaj truskawek jest, nie miałam miejsca, to między truskawkami wsadziłam. Też trzeba będzie im te wilki poobrywać. I paliki mają dane tam do końca, także troszkę tych pomidorków też jest. O. Ale krępę, małe, ale krępę. Ale na pewno coś tam na tych pomidorach urośnie. Już dalej nie będę szła. Przejdziemy zaraz dalej. Tu może ładniejsze pomidory. Też tak na brzegu ogrodu truskawek. Też dzisiaj te mieli poobrywane. E, poobrywane miały wilki. Te to są oznaczone. Jak nic nie pomylone, to wiem, który to który. O. Także jest trochę w gruncie tych pomidorasów. Tutaj kolejne pomidory. Też już niektóre trzeba poprawić i lepiej je przywiązać. Takie, takie. A tutaj pomidory jako ostatnie wysadzone. Jeszcze nawet palików nie mają. Stały, stały. Myślałam, że się sprzedadzą, ale się nie sprzedały, więc je posadziłam. Także trzeba będzie im jeszcze paliki podawać. O. No jest też parę było, może z piętnaście tych pomidorów. Nie mają palików, tylko im po prostu poobrywałam dzisiaj te wilki. O, i tak wyglądają pomidorki. Fajne, krępe. Jeszcze nie kwitną, będą ewentualnie późniejsze te pomidory. O.
Widać, no i ten. I tu mam ostatnie pomidory przy samych tutaj końcu ogrodu, przy palikach. Pomidorki też poobrywane miały te wilki i tak dalej. Tutaj muszę szybko się sprężać z nagraniem, bo mam ten, jak to się nazywa, komary mnie tu gryzą. Ale ładnie to wygląda. No, te są poznaczane też. O. Tym pisałam, zebra zielono-żółta. Oj, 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 nie gryzą. Także też są poznaczane. Też tak samo. I tutaj do końca te pomidory sobie rosną. Na ogród, jak widzicie, czeka na ogarnięcie. No i wtedy Wam pokażę. Także to na tyle. A tutaj, żeby nie było, Monia mówiła, pomidory w szklarni również ogarnięte. Pięknie to teraz wygląda, zobaczcie. Cudnie.